Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad takim tematem, dlaczego w większości amerykańscy prezydenci są dobrymi mówcami. Czyli tutaj można przywołać Obamę, który miał wystąpienie, doskonałe wystąpienie na Placu Zamkowym w Polsce, bądź Clintona, bądź sięgając dalej Ronalda Reagana, czy zupełnie daleko doskonały mówca Abraham Lincoln. Dlaczego tak jest? Więc uwaga, pokuszę się o próbę odpowiedzi, ale czuję przez skórę, że moja odpowiedź wcale się Wam nie spodoba i to nie z tego powodu, że gdzieś tam pójdę w bok, a wprost przeciwnie, wydaje mi się, że trafię w sedno. Co mam, co mam na myśli? Pamiętam, kiedyś siedzimy sobie w domu poselskim z pewną panią poseł, rozmawiamy na temat wystąpień publicznych i ona mi mówi coś takiego. Wie pan co? W dziewięćdziesiątym czwartym roku w Warszawie był Bill, Bill Clinton i było takie małe, zamknięte spotkanie z nim, głównie dla polityków, ludzi z biznesu. I on tam miał swoje wystąpienie i się, i się spóźnił, tak, że my tam czekaliśmy na niego i wreszcie się pojawił, miał błyskotliwe, świetno, błyskotliwą, świetną prezentację, ale wie pan, nie to mnie naj, najbardziej zainteresowało. Najbardziej zainteresowało mnie to, gdy potem, po tym całym wydarzeniu rozmawiałem ze swoim znajomym, który zawiadywał tym całym eventem i on mi powiedział, wiesz, to nieprawda, że Clinton się spóźnił. Clinton w tym czasie już był w hotelu, ale on siedział w, w swoim pokoju i ćwiczył swoje wystąpienie. I wtedy, to tak jak mi opowiadała ta pani poseł, dla mnie to była zaskakująca myśl, że człowiek, który reprezentował największe mocarstwo w tym czasie, może na, nawet teraz, czyli ktoś, kto reprezentuje największe mocarstwo, dla nas, dla ludzi, którzy są z kraju, można powiedzieć, drugiego rzędu, drugiego, trzeciego rzędu, on przygotowuje się do tego wystąpienia i je ćwiczy. I to dla mnie było zaskakujące. I to jest moja odpowiedź, że nie jesteś w stanie być dobrym podczas wystąpienia, podczas prezentacji, jeżeli nie masz przemyślanej koncepcji, i to jest pierwszy etap, a drugi etap przećwiczonej. Te dwa elementy stanowią składową do tego, żeby być wyróżniającym mówcą podczas wystąpień. Ja wiem, że to nie jest nic odkrywczego, natomiast warto sobie zadać pytanie, jaki był powód, dlaczego Clinton powiedział sobie, że nie mogę sobie pozwolić na słabe wystąpienie do tych ludzi. I myślę, że tutaj wchodzimy w sedno, to znaczy trzeba mieć opracowaną dobrą koncepcję, a potem ją przećwiczyć. I zostawiam Was z taką myślą.